Pyta się Halina, pyta się też Gocha, czemu mi tak z ryja kopie fest okocha? Oprócz oczywiście mnie, który raczy was memami, które dają raka, radochę! Teraz memy dały mi radochę.
Memy dały mi radochę.
Memy dają radochę, miniaturki dają raka, miniaturki z zeszłego tygodnia zebrały na onkologię o tyle. Bum, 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 bum! A my lecimy dalej. Dzisiaj będą memy, memuchy, czyli rzeczy, które wrzuciliście na Zdupynator, z grupę najlepszą, najfajniejszą grupę na świecie, a także memy, które ja sobie gdzieś tam wyselekcjonowałem, wybrałem. Lubię memy, lubię sobie je oglądać do spanka, potem mi się fajne rzeczy śnią, na przykład Andrzej Duda. No dobrze, no to lecimy z tym koksem. Pięcioletni ja, kiedy dodałem płyn do mycia naczyń do pomidorowej. <laughs> Ratatuj. No tak. <laughs> Nie zdarzyło mi się, mając pięć lat, dodawać płynu do mycia naczyń, żeby go wypijać. Są takie dzieciaki, no ale też dzieciaki wpierdalają wybielacze i różne inne rzeczy.
No ja tak nie miałem.
Ale no jest to taki adekwatny mem, bo kiedyś było tak, że jeżeli dodało się wszystko do wszystkiego, to się myślało o sobie, no nie, no ja to jestem jednak takim kurwa kucharzem teraz, nie, no to bo wiadomo. Nikt. Welma pierdoląca o tym, jak rozwiązała zagadkę. <laughs>
Co to kurwa jest?
To jest kobieta czy mężczyzna? Bo ma takie dosyć długie, takie modelkowate. Wygląda zresztą jak mój bratanek <laughs> troszeczkę. Bardzo dziwna rzecz i że niby Velma z, ze Scooby-Doo, która zawsze rozwiązuje te zagadki. <laughs> No, jakie to dobre. All I have are negative thoughts. <laughs> No i mamy Pawła Kukiza tuż przed lustrem, sugerujący, że jest Joaquinem Phoenixem z Jokera.
All I have are negative thoughts.
Pasuje to kurwa po prostu idealnie, ale Paweł Kukiz jest takim trochę kimś kurwa, kto, kto trochę tak właśnie w ten sposób przeszedł. Profesor Stanisław Guść, dyrektor Świętokrzyskiego Centrum Onkologii w Kielcach. No tak, Stanisław Guść to jest już legendarna postać, ponieważ T V P zrobiło taką
Totalną kurwa podpierdolkę.
i wzięli gościa, który nie jest kurwa naszym
Być może on też ma na imię i nazwisko Stanisław Guść.
dyrektorem Świętokrzyskiego Centrum Onkologii w Kielcach jest zupełnie inny koleś, tylko podstawili kolesia po to, żeby coś opowiedział, ale to już nie jest pierwszy raz, kiedy oni podstawiają ludzi do wywiadów, a prości ludzie, którzy nie mają dostępu do internetu, znaczy mają dostęp do internetu, ale nie siedzą tak bardzo, bo siedzą na naszej klasie, w to kurwa wierzą, więc ten mem jest kurwa bardzo smutny. Plecy. O, masz pracę, gdzie dużo siedzisz, albo stoisz, czas na bolońską. <laughs> Czyli słuchajcie, nie tylko spaghetti może być bolońsko, <laughs> ale może mo- plecy mogą też robić bolońsko. Charles Dickens, Karol Kutasiarz. U góry wygląda jak w podrywaczkach, a na dole wygląda jak w Brazzers. sto procent mógłby kurwa tam grać.
<laughs> Jakie dobre.
Kiedy gniewasz się na kolegę, ale on cię rozśmiesza. A tak, tak jest też z dziewczyną. Kiedy on się na ciebie gniewa, ale tak już kurwa, tak, tak robi. I nie może wytrzymać.
Mam paru takich, kurwa, znajomków. <laughs> Pozdrawiam chłopaka z dworca, któremu Menel zabrał kolej i nie chciał oddać, a ten w ramach rekompensaty zajebał mu harnasia spod ławki i uciekał, popijając piwko. <laughs> Spotet Legnica. Oż kurwa w dupę jebana mać. Kurwa, naprawdę. Menelowi ukraść harnasia, kurwa, i pić go jeszcze. Pewnie otwarty był. No nie wiem, kurwa, czy to jest dobry pomysł. Granica polsko-meksykańska, lipiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Szpachlowany. Młoda, powiem krótko. Wymiar pracy osiem godzin, umowa o dzieło dwanaście złotych z metra. W ciągu godziny zrobisz metr półtora, matematykę zostawiam tobie. <laughs> To e, Agata Duda-Kornhauser, to po tym jak e, z ruchadłem leśnym Andrzej Duda się spotkał. Słuchaj, Zoidberg, Zandberg, dobra, Carlsberg, weź i stąd. Słuchajcie, tak mogłoby być, gdyby, kurwa, Jarosław Kaczyński był mistrzem ciętej riposty i znał, kurwa, popkulturę taką jak Zoidberg, czyli doktor Zoidberg z Futuramy i piwo Carlsberg. Ja myślę, że on, kurwa, łoi harnasia, <laughs> szczerze mówiąc. Dwunastoletni ja, matka chcąca syna ministranta, ksiądz proboszcz. No tak, ale to by pasowało. Ta, ta cała stylowa Quebo, to co on robi w tej chwili, jest bardzo spoko pomysł, tylko moim zdaniem już jest, kurwa,
Przesyt tego wszystkiego.
jest wszystko grane na jedną, kurwa, kartę. Przesyt, za dużo tego w mediach. Halo?
No siemanko, masz chwilkę?
Siema, co tam?
Yy, a ten, gadałem właśnie z Cybermarianem, bo zastanawiałem się, jak zacząć e, mój odcinek.
No?
I ten, i dał mi pomysł na, y, na scenkę do y, nie pierwszą. Mogę ci przeczytać.
No przeczytaj.
<laughs> Cześć Marian.
Wiesz co, bo nagrywa, nagrywam teraz M D M R-a w tym momencie. <laughs> Tak, więc jesteś w M D M R-ze.
Tak? Zajebiście. No to ten. Y, ogólnie sprawa wygląda tak, że gadam z nim przez telefon i mówię: cześć Marian, słuchaj, jest taka sprawa, bo wsadziłem petardę do kieliszka i teraz nie widzę nic na jedno oko. Chciałbym o tym powiedzieć moim widzom, ale nie wiem, jak to zrobić, czy w ogóle o tym mówić. Co ty byś zrobił na moim miejscu? A Marian: nie wsadzałbym petardy do kieliszka.
Powiem ci, że to jest jeden z najlepszych żartów, jakie słyszałem ostatnio.
<laughs> Dzięki.
E, dobra, słuchaj, zgadamy się <laughs> potem, dobrze?
Dobra, aha, i słuchaj, bo przez to, że nie mam tego oka, to teraz role się odwróciły i teraz to tylko y, y, ja będę mógł grać kapitana Haka, jak będziemy nagrywać jakiś odcinek.
A dobra, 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 no nie, no spoko, nie ma problemu. Przygody Piotrusia Pana na haku kapitana będą git.
<laughs> No.
No narka, zadzwonię później, hej. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Jak tam, Agatko? Główka już nie boli? Jak chłop nie dostaje obiadu w domu, to je na mieście, elo. To jest Jolka chyba, tak ona się nazywa, z którą Andrzej Duda sobie porobił zdjęcia ostatnio. Podejrzewam, że to jest troll jakiś lewicowy. Ona jakby tak strasznie mocno wszystkim pokazuje, że ona ma z nim romans i tak dalej, i tak dalej, żeby pogrążyć Andrzeja. Chuj wie, co tam się dzieje. Luke Skywalker, Anakin Skywalker. To jest mem, w którym oni sobie przybijają piątki, znaczy robią ten taki, wiecie, men, kurwa, takie złapanie.
Ale ani Anakin, ani Luke nie mają ręki!
Proste.
Masturbation, man, woman. <laughs> Czekaj, to jest jak TikTok. Mm, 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 czekaj. Mm, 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 a, mm, mm. <laughs> Prawie mi się udało. Wdowa krytykuje Quebo Fide. Adrian, wdowa to może najwyżej skrytykować skuteczność płynu do naczyń. Czemu kurwa nie rozumiem?
No bo jest kobietą, no.
Aha, Boże, jaki kurwa chujowy pojazd. Kurwa, serio. Są <laughs> rzeczy, których nie można wybaczyć. Naprawdę jesteś z Gorzowa Wielkopolskiego? Tak. <laughs> To oczywiście jest tutaj widać ewidentnie, że dolepione, może to być jakiekolwiek kurwa miasto, ale jest to gdzieś w jakiś sposób śmieszne. Kto chce, żebym był w Gorzowie Wielkopolskim i zrobił rzeczy, które tam wkurwiają, co? Piszcie w komentarzach. O rany, rany, jestem rozwałkowany. Słuchajcie, dużo widziałem o Magiku jakby memów, ale dawno nie widziałem takiego. O rany, rany, jestem rozwałkowany, H I P H O P, bez reszty oddany, przejebany, potencjał niewyczerpany, chyba w D N A on był mi dany. Czekaj, fokus rach, jeszcze oszaleją wszystkie pizdy, gdy poznają mój urok osobisty. Dobra, co ja się tam będę chwalił, że znam kurwa piosenki. Następne, kiedy Lożka cztery na dziesięć zgrywa niedostępną. No Lichocka kurwa jest bardzo, znaczy o, bardzo niedostępna. Powinna się nazywać kurwa Kaunawardze jeszcze, pewnie ma tak na drugie, no tfu, znaczy w sensie na drugie, drugie nazwisko. Tesla i Edison, idealnie. Ziomek, który powiedział coś śmiesznego, ziomek, który powtórzył to głośniej. Za każdym jebanym razem, za każdym jebanym razem. <laughs> Tesla, Edison, idealnie tutaj odwzorowanie. Edison, który kurwa okradł Tesla, znaczy okradł kurwa, po prostu przywłaszczył sobie jego patenty. Zawstydzone ciuchcianie. A kto tu tak szybko przyjechał? <laughs> Służba celna. Nie wiem, co mnie zajebiście bawi w tym kurwa memie. Afryka, gdybyś zjadł ten obiad, jak miałeś dziesięć lat. Trochę rasistowski jest kurwa ten mem, ale mimo wszystko. Zawsze rodzice powtarzali,
Zjedz obiad, kurwa, cały, bo dzieci w Afryce głodują.
no zawsze dostawały się takie informacje,
Że dzieci w Afryce głodują, kurwa.
Gdybyś zjadł ten obiad, jak miałeś te dziesięć lat, kurwa, to by te dzieci w Afryce nie głodowały. I by, kurwa, tak wyglądała Afryka. Proste. Wymyśl oryginalną ksywę Robertowi z pracy. Robson. A Mateuszowi, jaka jest ksywa dla Mateusza? Hmm, oryginalna taka. Hmm. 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 <laughs> Ja, kiedy liżę cipkę i dupę. Ja, kiedy jabłko ma brązowe misy na skórce. Bää. <laughs> Jak... Wiedziałem, że kurwa, kto jak kto, ale ten się kurwa zaśmieje. No.
<laughs> A propos, Andrzej, zrób ze mną co z konstytucją. Dwóch gości tutaj z najlepszych. Ten jeden, który się tak patrzy tak eee? i ten z tyłu tak uuu, zajebiści są. Kochani, to wszystkie memy, które były z grupy z dupy Nators, a teraz przejrzymy te, które ja gdzieś tam znalazłem. The vet showing my cat how fat he is. <laughs> To jest tak piękny mem po prostu. I ten kot, taki gruby kocur leżący na tym blacie i ten weterynarz pokazuje, no, no, zobacz, tak się spasłeś, nie? A on mm, <laughs> taki, tak, tak go zawstydza. Faceci z takimi łapkami mają osiemdziesiąt procent większe powodzenie u kobiet niż pozostali mężczyźni. To jest sto procent prawdy, sto procent kurwa prawdy.
Jagodzianki, kurwa.
Nocny kochanek, studenci, łydka grubasa. <laughs> Quebo jest tutaj jak taki typowy kurwa student z Polibudy, który się zastanawia, czy ma iść na koncert Łydki Grubasa, czy na Nocnego Kochanka, bo przecież oba te zespoły są tak dobre, tak dobre, kurwa, i chcę potańczyć i pośpiewać jednocześnie te śmieszne teksty. Pewien bąk wciąż dostawał kary za jazdę bez biletu. Znowu jakaś kara do ciebie. Bąk długo myślał, co zrobić z takim stosem kar. Co tu robić? Aż w końcu chwycił nożyczki i zaczął wycinać. I właśnie w ten sposób powstała ona. Świnka skarbonka. <laughs> To są rzeczy, które my wymyślaliśmy w Szymon Majewski Show. <laughs> Kurwa, dokładnie tego typu, kurwa, rzeczy wymyślaliśmy, żeby była taka gra słów. Na przykład chrzan na bazie rzeżuchy. O, w ogóle były bazie takie, o, różne takie pojebane rzeczy. Hey man, could you pass me my drink? Yeah, dog, I got you. <laughs> Pamiętajcie, jeżeli ktoś poprosi was o podanie drinka, to tak się podaje drinki. To jest najnowsza moda na podawanie drinki w tej chwili. We do not have Wi-Fi. Talk to each other, pretend it's nineteen ninety-five. <laughs> Former Yugoslavians. Chociaż to są, kurwa, ewidentnie helikoptery i, kurwa, mundury z wojny w Wietnamie, więc...
What the fuck?
Kończymy też ten odcinek. Dzięki wielkie, że ze mną byliście. Widzimy się w następnym odcinku, którym będą co? Miniaturki. Tak. Pa!
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.